Cześć kochani, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od unboxingu nowych retro paczek. Paczek, których oczekiwałem. Wezmę mój nożyk. Zaczniemy od paczki większej. Domyślam się, co może być w środku. No wiadomo, to wiem, co zamawiam, tak? A tych paczek nie ma aż tak dużo. Jakby się mogło, bardzo fajne, estetyczne pudełko z firmy TME. To lubię. Każdemu elektronikowi, czy to profesjonalnemu, czy amatorowi, firma TME jest znana i lubiana. Teraz muszę tak wykombinować, żebym nie zdradził tutaj danych osobowych. Paczka dotarła od kolegi Stopiego. Coś tutaj już nam się ujawnia. Nie chciałem też zawartości zniszczyć. Oho, jest solidnie zapakowana. Ok. Najpierw będzie troszkę klasyków, słuchajcie, takich pecetowych, które otrzymałem. Pierwsza rzecz, zobaczcie, czy wam tu pokazuję. Prawie pokazuję. Jest to gra Colin McRae 04 w polskiej wersji językowej. Martyna Wojciechowska, Krzysztof Hołowczyc. Proszę bardzo. O, to też lubię, to szanuję. A, dobra, okej, wiem, co wypadło. To jest to, co było najważniejsze. Jest to układ CIA. I jest to układ CIA do komputera Commodore Amiga 500, Amiga 2000. W dalszej części będziemy naprawiali taką płytę od Amigi z wadliwym właśnie takim układem. No będę musiał go podłożyć, dlatego że go wypożyczyłem z tej płyty. <laughs> Także dziękuję serdecznie za układ, a przechodzimy dalej do gry. Jest gra na płycie. Fajnie, ładne wydanie. O, tu jest coś, co mi się bardzo podoba. O, jak mi się bardzo podoba. Jest to gra Alone in the Dark z serii Top Seller w takim większym boksie. Jest informacja, jest to pierwsza część z tego, co widzę. Ok, ale wydanie jest bardzo bogate. Jest tutaj artbook do tejże gry. Są gry, które... O, jest poradnik. Nie, no to raczej nie jest jedynka, to raczej jest... Chyba że to jakiś remaster jest. Muszę wiecie, nie grałem dużo w tą serię. Ok, jest tu jakiś kod, który spróbuję zasłonić. Rejestracyjny jest nośnik.
Ok. Wymaga XPK, 2,6 GHz. No to tak, no to będzie jakaś tam nowsza część albo część zremasterowana. Lubię mieć gry w wersjach boksowych, także na PC, ta gry, do których gdzieś tam wzdychałem w czasach młodości, które gdzieś tam urzekały mnie w czasopismach, także jak trafia się okazja, to przejmuję. Ok, to jest Colin McRae, ale to jest wersja, o, to jest wersja, zobaczcie, to jest wersja na 4 płytach CD. Nieźle, nieźle. Colin McRae 04 w takim wydaniu. Oczywiście oryginał, tak? To nie są żadne tam piraty. Zresztą nie wiem, jaki jest sens w dzisiejszych czasach piraty zbierać, także... Ok, jest gra Age of Empires 3, wersja złota, wersja z dodatkiem, tutaj widzę, z książeczkami również, w boksach. Książki to jest tutaj poradnik do gry i też drugi poradnik do prawdopodobnie dodatku. Też takie piękne wydanie, aż 5 płyt CD. Dobra, lecimy dalej. Dalej jest to gra Diablo 3. O, w takim ładnym ST. O, dobra, dobra, bom, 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 bom. Tu są jakieś rodosy. Usuniemy oczywiście stopy, nie martwcie, to pójdzie gdzieś tam, zostanie zutylizowane. Właściwie to takie rzeczy to się niszczy. Także na pewno nie zostanie tam odtajnione. Jest to tutaj chyba wersja. Ok, jest zamknięcie tutaj. Zajrzyjmy. To jest chyba akurat sam box, natomiast płytę gdzieś miałem, dlatego poprosiłem kolegę Stopiego, żeby mi wysłał. A nie, jest też płyta, jest DVD z grą. No proszę bardzo, czyli jest to komplet. Ok, i od kolegi Pawła taka kupka gier. Bardzo dziękuję serdecznie, bo to jest właściwie podarek. No, w sumie nawet i ten układ, bo to takie koszty bardziej, żeby, jak to się mówi, gardło przesmarować niż realne pieniążki. Także dziękuję serdecznie. Uwielbiam taką współpracę między fanami retro gamingu. To się chwali, to lubimy. Ok. Do układu jeszcze wrócimy w dalszej części filmu. Mamy jeszcze jedną paczkę. Tutaj tak jak się spodziewałem. JLC PCB. Według mnie, no tego odcinka nie sponsoruje JLC PCB, aczkolwiek ostatnio jest mi to bliższy producent niż producent PCBWay. Moim zdaniem dużo szybciej, dużo taniej. Może społeczność, która jest wokoło PCBWay, ta społeczność projektowa i to, ile można tam fajnie rzeczy znaleźć i sobie po prostu we własnym zakresie poskładać, jest tutaj głównym za dla PCBWay, ale jeżeli macie Gerbery, czyli obrazek tej płyty, tej płytki, którą chcecie wykonać, to dużo lepszym rozwiązaniem jest zakup. O, sprzedający nawet się pokusił o to, żeby silikonowe tutaj żelowe pochłaniacze wrzucić. Fajnie. O, wrzucimy też do śmieci. Cóż to jest? Cóż to jest takiego? Tu się mieści taki układ. To jest taka przejściówka do... Ona będzie u mnie zainstalowana w Amidze 2000, natomiast można to zamontować też w Amidze 500, nie 500+. Natomiast coś z 500 plusa potrzebujemy, a mianowicie potrzebujemy układ... O, a co to takie? Tak powinno być? Jakieś takie luźny ten środek? Nie wiem, to chyba izolacja jakaś, to może to powinno być założone pod układ, nie wiem. Ktoś wie, to niech mi podpowie. W każdym razie jest to adapter do założenia tak zwanego Agnusa, czy tak zwanego, no, Agnusa 8375 w zamian za Agnusa 8371 lub 7.2. Czym to się różni? Bo tak naprawdę jaki jest sens? Agnus 8375 siedzi na przykład w Amidze 500+. Dzięki temu, że właśnie ten Agnus tam siedzi, tą Amigę można rozbudować do 2 MB pamięci chip. Pamięć chip, może zrobię o tym osobny odcinek, natomiast pamięć chip jest pamięcią bardzo ważną w Amigach, bo mimo tego, że dołożymy fast do tej Amigi, czyli jakieś tam rozszerzenie, nie wiem, niech to będzie Pistor, niech to będzie jakiś fast dodatkowy, niech to będzie AK, to ta pamięć chip jest bardzo potrzebna. W Amidze 1200 w stoku mamy 2 MB chipu, w Amidze 600 bodajże jest 1 MB na płycie, a 1 MB można pod klapkę włożyć, bo tam też jest ten Agnus nowszy. Natomiast w Amigach 500, w tych najstarszych jest spotykany właśnie 7.1, czy w mojej 2000 był 7.1, który pozwala zaadresować 512 KB pamięci chip i 512 KB pamięci slow. Ta pamięć slow to jest taka pamięć, w systemie jest to widoczne razem, natomiast gry, które wymagają 1 MB chip albo 2 MB chip, one po prostu nie będą działać. I koniec. I możemy dołożyć fastu 128 MB, one i tak nie będą działać, bo się oprą o ten brak pamięci chip. 2 MB chipu to jest maks z tego, co mi wiadomo w Amigach, które można zainstalować, więc ta płytka pozwala na zainstalowanie Agnusa 8375 w Amidze 2000 i to będziemy robić na którymś odcinku i dzięki temu ma też dodatkowy megabajt pamięci, czyli razem będzie to 2 MB pamięci chip.
Wymagany jest adapter raz, że ze względu na to, że to są niepasujące układy, znaczy one są niepasujące ze względu na troszeczkę inny pinout, więc nie możemy go wyjąć i włożyć. Jest tutaj jeszcze nóżka do podpięcia sygnału A20, który trzeba doprowadzić i w ten sposób możemy sobie tą Amigę. Muszę się dowiedzieć, czy ta klapeczka to jest tutaj do montażu i powinienem ją zakładać, czy nie. To trzeba się muszę doczytać. Także taki adapter pozwala rozbudować tą pamięć Amigi. Ok. Czyli no, żeby miało sens jakieś większe rozbudowanie, no tutaj ten 1 MB pamięci chip to już coś tam jest, tak? Ja mam ten układ w wersji 1, więc on pozwala tylko pół na pół, tak? Jeżeli zmieniłbym go na układ 7.2, to mógłbym ustawić sobie te pół megabajtu slow, żeby było widziane jako dodatkowe pół mega chipu, czyli razem 1 megabajt chipu. Ale że tak powiem, jak już rozbudowywać, to już rozbudowywać na maksa, czyli ja sobie tutaj 2 MB chip zainstaluję. Zdobycie układu tego 7.5 graniczy prawie z cudem. Nie ukrywam, że kupiłem zmaltretowaną Amigę 500+, z której prawdopodobnie pozyskam ten układ na razie do mojej rozbudowy tej tysiączki, a kiedyś może jak uda się zdobyć, to zainstaluję z powrotem do niej ten układ. Na stół trafia płyta. Robimy krótkie cięcie i za chwilę przetnę, zamienię je miejscami. Jest tutaj zainstalowany kickstart, cztery kickstarty w jednej kości. Dzięki temu jest też tu DiagRom. Pokażę Wam w diagromie w ogóle, jak wygląda DiagRom, jak zdiagnozować właśnie taką uszkodzoną kość. No i podmienimy sobie tą kostkę, zobaczymy, jak ta Amiga nam wstanie i jak się będzie z tą poprawną kością zachować, jaka to będzie różnica, tak? Przede wszystkim. Także będzie zabawa. Na tą chwilę cięcie i zaraz wracam. Ok, i płytę mamy teraz na stoliku. Tą płytę pożyczył mi kolega Sander. To jest taka jego luźna płyta, która gdzieś tam była zdemontowana. Wypożyczyłem ją celem podmiany kilku układów w swojej Amidze do testu, ponieważ kupiłem Amigę 2000, która okazała się martwa. Troszeczkę musiałem pobawić się. I finalnie znalazłem dwa uszkodzone układy. Jeden był procesor, który dokupiłem i z powrotem tutaj koledze Łukaszowi wrzuciłem jego oryginalny. Natomiast drugim układem było jedno CIA. <laughs> W każdym razie jeden z tych układów Jest uszkodzony, ale tak nie do końca. I teraz pokażę Wam, ponieważ jak widzicie, jest tutaj taki dziwny kickstart z przełącznikami. Jest to kickstart 4 w 1, czyli kickstart, w którym jest 4 razy więcej pamięci niż w klasycznym kickstarcie, dlatego nagrane są 4 różne kickstarty. Oczywiście te kickstarty są wcześniej kupione w Cloanto i wypalone we własnym zakresie. No i są przełączniki, właściwie 3 kickstarty plus czwarty to jest DiagRom, czyli ROM diagnostyczny. Jak to się dzieje, że może być coś innego niż Kickstart? No Kickstart to jest nic innego jak taki startowy program, taka część systemu operacyjnego, która znajduje się fizycznie w formie programu wgranego na kość EPROM i włożonego na płytę główną. No i ta część wystarczy na przykład po to, żeby zacząć bootować z dyskietki, stanowi podstawową kontrolę nad komputerem. Tak? No nic nie stoi na przeszkodzie, żeby podmienić tę zawartość tego Kickstartu na jakiś własny program. Oczywiście można Kickstarty modyfikować, ale w tym przypadku ktoś napisał oprogramowanie ROM diagnostyczny, który z pominięciem pewnych tutaj zależności jest w stanie się uruchomić tak naprawdę przy działającym tutaj podstawowych funkcjach. Także jeżeli wada jest poważna, także układy tutaj jeden był podmieniony i okazało się, że zgłasza pewien błąd. No, uruchommy sobie Amigę. Amiga zaczyta ten program zamiast Kickstartu. Ok, podniosę tutaj, żebyście widzieli. Ona na początku będzie migać. Jest to oprogramowanie Amiga DiagRom V1.1. Wykonuje się teraz test pamięci. I teraz to jest tak, że to oprogramowanie nie jest idealne. Znaczy, jest bardzo dobre, natomiast z pewnych względów nie jest w stanie wszystkich błędów wykryć, ponieważ jeżeli uszkodzenie na płycie uniemożliwia komunikację między procesorem, zasilenie procesora, zasilenie Kickstartu, chociaż podstawową część pamięci, do której wgrywa się to oprogramowanie, tak? Z której korzysta, czyli jeżeli będzie uszkodzony jakiś tam początek pamięci, pierwsza kość na przykład, to może być problem w ogóle z uruchomieniem się tego oprogramowania. Jedna z Amig, która po prostu mi strajkowała, okazało się, że ta pierwsza kość jest uszkodzona. Jeżeli występuje problem z wyświetlaniem, to kablem null modem możemy spiąć się i takimi programami, jeżeli się orientujecie jak PuTTY, jesteśmy w stanie nasłuchiwać, co dzieje się na porcie szeregowym. I ten DiagRom też potrafi wyrzucać informacje na port szeregowy, czyli jesteśmy w stanie nasłuchiwać jakby za pośrednictwem portu szeregowego jakichś kodów błędów, tudzież sygnałów awarii z tego oprogramowania. Także dość zaawansowane narzędzie. Oczywiście, tak jak mówię, musi podstawowa funkcjonalność, te minimum być zachowane, żeby DiagRom się uruchomił. I teraz interesuje nas, oczywiście możemy tutaj test audio wykonać, tak? Zobaczmy jakiś Ok, czyli działa nam tutaj. Jak widzicie, ja obsługuję całość myszą. No, to jest mysz laserowa, tak, ale jest przez adapter Jerry, także działa jak amigowa, nie musi być klawiatury. Natomiast widzicie, że są dodatkowe opcje. Gdybym chciał coś tutaj zmienić, to musiałbym skorzystać z klawiatury. Jest test pamięci, mnie interesuje test układu CIA. No i zobaczymy, co się dzieje. Odpalam. OK. Jest testowany pierwszy timer, drugi timer układu CIA, CIB, CIA jeszcze raz, prawda, drugi timer, TOD, czyli sygnał TIC, VSync dla układu CIA i to samo dla układu B, bo są dwa te układy. Jeden znajduje się tu, drugi znajduje się tu. Wiem, że one są odpowiedzialne za już nie pamiętam, czy port równoległy, czy szeregowy, bij, zabij. <laughs> W każdym razie też za obsługę stacji dyskietek. I tutaj jest informacja, zobaczcie, 98 tików, 24 tiki, too slow tick signal failed. Czyli układ CIA B. W tej chwili ta płyta nie ma podpiętej stacji dyskietek, ale być może stacja dyskietek nie chodziłaby tu poprawnie ze względu na awarię tego układu. Dobra, zróbmy podmiankę tego układu. Weźmiemy układ, który wysłał mi Stopi. Dziękuję serdecznie. Układ jest tutaj CIA sprawdzony. Otrzymałem go w prezencie, także bardzo dziękuję. Robimy podmianę. Słuchajcie, do wymiany takich elementów ja mam takie zestaw narzędzi precyzyjnych, takich łapek różnego rodzaju tutaj chwytaków i polecam od siebie, żeby nie robić tego jakimiś tam śrubokrętami, tylko żeby korzystać z takich narzędzi, nie, że tak powiem, jeżeli bierzecie się za naprawę, to zobaczcie, jak mi to ładnie, sprawnie ten układ wyskoczył. Dobra, sprawdzamy nacięcie, zgodnie z nacięciem instalujemy i wykonamy dokładnie taki sam test. Ciach. Ok, coś tutaj oporzaście. Sprawdzam, czy przypadkiem wyjmę. Czy przypadkiem gdzieś mi się tutaj nie zagiął ten układ, nie podwinęła się któraś noga. Bo ile ona się podwinie i gdzieś tam zagnie, no to trudno. Chociaż nie fajnie, ale trudno. Ale jeżeli ona na przykład uszkodzi soket albo uszkodzi nam, gdzieś tam się zewrze i dokona się jakieś zapalenie, spalenie układu, no to już przykra sprawa. Jeszcze raz kontrola, ok, one są odwrotnie. Układ oznaczenia ma te same. Uruchamiamy.
Ok, wstaje, jest ok. Zjeżdżamy na test CIA, test CIA i zobaczmy, co teraz. Ciach, jedziemy z tematem. Ok, 98 tików. I jest ok. Zobaczcie, ile zwiększył się licznik. Oczywiście program wie, ma jakieś tutaj jakby klamry, w których to decyduje, czy układ jest sprawny, czy niesprawny. Zdecydował, że układ jest sprawny i w takim układzie mogę tą Amigę, tą płytę z czystym sumieniem zwrócić, wiedząc, że ten układ zamontowany jest sprawny, czyli jak widzicie, komputer działa, ale to nie znaczy, że nie działa, dlatego to, że Amiga się uruchamia, że na zdjęciu widzicie, że ona pracuje gdzieś tam na ogłoszeniu, to nie znaczy, że ona będzie sprawna. Zawsze może być jakaś awaria, o której nie sprzedający Was nie poinformuje, a może nawet nie mieć świadomości, bo nie czyta stacja. No to taśma albo stacja. Wymieniacie stację nową, wymieniacie taśmę, dalej nie czyta, a przecież Amiga się odpala. To jest komputer, to nie jest żarówka, to nie jest kamień. On może działać, nie działać, tak? <laughs> Także takie oprogramowanie pozwala to zweryfikować, pozwala to sprawdzić. Cóż, no to by było na tą chwilę na tyle. Jeszcze możemy test IRK-u zrobić, ale to ok. Jakie tu jeszcze? Graphic test. Test screen. Nie wiem, czy on wyświetli, czy nie wyświetli. Czy zawisł? No, więcej układów nie podmieniałem. <laughs> Okazało się, że najprostszym do zakupienia był procesor, kosztował dosłownie 15 zł, oryginalny Motorola, nie żaden tam szlif. Dobra, to jakiś inny. Działa. Tęcza koperowa. Jeszcze raz ten test screen spróbować. Nie wiem, czemu się nie wyświetlił. A, no dobra, teraz poszedł. Nie wiem, co go tutaj zagrzało, ale nie poszedł.
Port test. Słuchajcie, do testów portu potrzebny jest, to jest opis, jak skonstruować, w internecie jest dużo więcej, natomiast można skonstruować taki zestaw dongli wpinanych z diodami, opornikami i teraz w momencie wywołania takiego testu, że tak powiem, diody będą się zachowywały zgodnie z opisem. Jeżeli się zachowują, no to to jest ok. Oczywiście są tutaj przebiegi. On tu w kilka testów wykonuje, tak. Skonstruowany w ten sposób jakby interfejs, on jest w stanie, o widzicie, ruszam myszą, up, mamy wartości na konkretnych tutaj sygnałach, tak? Wyłączymy, włączymy raz jeszcze. Nie wiem, jak podejrzewam, że klawiatura jest potrzebna, żeby z tego wyjść. No, drive test, keyboard test, to są testy, których nie wykonamy. Test zegara nie wykonamy, no bo tutaj ta płyta nie posiada. Dobra, spróbujmy jeszcze przełączyć przełącznik, zobaczymy, czy kickstart któryś wstanie. Nie znam konfiguracji, więc będziemy pewnie losowo się tu tymi kickstartami bawić. O, to ciekawe, wraca nam DiagRom na tym ustawieniu. Dobra, wyłączę, chyba że to jakiś inny może jest wgrany. A, nie, dobra. <laughs> Trójpozycyjny przełącznik, wyłączyłem po prostu całkiem. Jeżeli długo wstaje, to może być kickstart jakiś obsługujący dysk twardy. Troszeczkę dłużej wstają takie kickstart. Tu mamy ROM 3.x. Dobra, ciach w dół. Całkiem przełączyłem, całkiem przełączyłem. Zobaczymy, jaki tu jest. O, chyba będzie 1.3, bo biały ekran nas wita. Tak jest, kickstart 1.3. Ciach i czwarta kombinacja. Myślę, że jakieś 2.04. Będzie 2 albo 3.1. Nie wiem, jaka tutaj konfiguracja została przygotowana tych kickstartów. 2.0 ROM. 2.0 ROM 37.350. Także taki pełen przekrój tych ROMów jest. Oczywiście nie przełączamy kickstartów, tak jak komputer jest uruchomiony.
O, teraz z powrotem 1.3 chyba zasadziłem. Dobra, czyli to musi iść w górę. To musi iść w górę i chyba teraz będzie DiagRom z powrotem. Sprawdźmy jeszcze. O, teraz jest DiagRom, tak jest. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście taki kickstart sobie przygotowali. Ja Wam pokażę, tutaj nie ma żadnej wielkiej filozofii. Oczywiście są tam przełączniki kickstartów i tak dalej, ale tutaj po prostu to wszystko opiera się o kabelki, o przełączniki. Nie bierzcie tego jako przykład schematu ideowego, poszukajcie w necie. Kostki też możecie gdzieś tam zamówić, bo oczywiście można sobie zamówić programator, przygotować do tego adapter, kupić kości, programować. Natomiast jeżeli potrzebujecie jeden układ, to myślę, że lepiej się jest do kogoś uśmiechnąć, podesłać swoje, oczywiście legalnie kupione z Cloanto pliki z Kickstartem i poprosić, żeby Wam tą kostkę wypalił, tak? Także tak to wygląda. Jaki jest plus w ogóle kilku Kickstartów? Bo ktoś może się zastanawiać, no dobra, no to jeżeli mam 3.2.1 najnowszy Kickstart oficjalnie tutaj wydany i sprzedawany, to po co mi wcześniejsze? Kwestia zgodności. Część oprogramowania chodzi na Kickstarcie 1.3 i koniec, kropka, tak? Nie lubią się te Kickstarty z systemami w górze. 2.0 to jest taki Kickstart pośrodku. Jest to Kickstart, który był w Amigach 500+, w Amigach 600. Od pewnej rewizji tego Kickstartu, już nie będę strzelał wam, po prostu głupot gadał, ale tam do którejś rewizji nie obsługiwał dysków, a od którejś rewizji obsługiwał już dysk twardy, czyli jakieś tam można zastosować adaptery na dysk twardy, zaraz wam zresztą pokażę, jedna chwila. <clears throat> Istnieją takie proste rozwiązania, jeżeli chodzi o dysk twardy do Amigi na przykład 500, ale wymagają one właśnie wyższych kickstartów. Jednym z takich na przykład rozwiązań jest taka płytka tutaj, którą między procesor wpinamy, tak? O, tu macie na przykład zrobiony taki kickstart z przełącznikami, ewentualnie można tutaj zamiast przełączników tutaj sobie zamontować na kabelkach przełączniki i zamontować to w całości po prostu zamiast kickstartu i macie 4 w jednym z przełączaniem, tak? Zrobione na płytce prototypowej przez przyjaciela tutaj, kolegę mojego. To jest adapter właśnie na dysk twardy, tylko że musicie mieć wyższy kickstart, tak? I na końcu może się tam znajdować dysk twardy, może się znajdować adapter na kartę CF, na kartę SD, jak już sobie tam uważacie. Ale właśnie 2.0 kickstart i w górę, tak? 2.0 będzie bardziej, wydaje mi się, kompatybilnym z 1.3, czyli jeżeli musielibyście mieć 1 Kickstart to chyba i taki multi-multi to chyba ten 2.0 dla zastosowań tak trochę z dysku, trochę z dyskietek, to chyba ten 2.0 byłby najbardziej optymalny. Dalej mamy tutaj ten Kickstarty 3.0, 3.1, 3.2, te najnowsze 3.2.1, 3.x. To są Kickstarty już z dużych Amig, z Amigi 1200, dużych, w sensie tych większych modeli, tak, wyższych modeli 1200 i ten Kickstart, on już tutaj współgra bardzo dobrze ze stacjami, z dyskami twardymi, najnowsze rozwiązania obsługuje, natomiast no tutaj, jeśli byście chcieli grać w gry z 1.3, to macie z tych podstawowych 500 i tak dalej, to macie dwie drogi. Jedną drogą to jest właśnie przełącznik Kickstartów, drugą drogą to jest dołożenie fastu i WHD Load, tak? Czyli po prostu taka maszyna wirtualna na Amidze 1200, czy tam 2000, no 2000 to jest to jeszcze ok, ale te wyższe Amigi 4000, to możecie po prostu WHD Load sobie postawić i udawać mniejszą Amigę na większej Amidze, tak? Po prostu wtedy jest takie środowisko wirtualne wytworzone, w którym jest Kickstart podmieniony, w którym są parametry przyregulowane pod konkretne tytuły i sobie te tytuły odpalić. To jest najwygodniejsza opcja, natomiast chciałem Wam taką małą prelekcję wstępnie zrobić, bo myślę, że o tych Kickstartach to zrobimy osobny odcinek i już. Także ja płytę owijam, pakuję i trafia ona razem z Amigą Mini, którą mam przygotowaną już do oddania, którą widzieliście na poprzednim filmiku, do pudełka dla Sandera do zwrotu. Także tyle ode mnie. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, cześć.